Halo, halo, szczęść Boże kochani. E, witajcie. Mamy dzisiaj kolejne zagadkowe słowa Pana Jezusa, nad którymi trzeba się trochę zatrzymać i pomyśleć, żeby spróbować zrozumieć, o co mu tak naprawdę chodzi. Ale może spróbujmy trochę od drugiej strony. Jakieś dwanaście lat temu wyszedłem na swoją pierwszą i jak dotąd jedyną pielgrzymkę do Composteli, która mi się w życiu przytrafiła i uważam, że to była w ogóle najlepsza przygoda, jaką do tej pory przeżyłem i chętnie bym ją sobie powtórzył. I kiedy wyruszałem, to pamiętam, że na dworcu jeszcze we Francji, w Saint-Jean, zobaczyłem setki osób, które mają ten sam pomysł co ja. Trochę mnie to przeraziło, bo pomyślałem sobie, że rzeczywiście będzie tłoczno na tej trasie. I miałem swój cel, swój pomysł na to, po co tam idę, dlaczego, co chcę osiągnąć. I kiedy tak szliśmy przez kolejne dni, to oczywiście to było też fascynujące, że spotykało się całe mnóstwo ludzi, z którymi można było porozmawiać o tym, po co idą, dlaczego, co ich tutaj w ogóle przyprowadziło. Tym bardziej, że wśród, wśród nas byli nie tylko chrześcijanie, ale byli też Żydzi, pamiętam, byli, były osoby niewierzące, byli ateiści, byli, byli ludzie zupełnie obojętni. I to, co po jakimś czasie się bardzo wyraźnie okazywało, to to, że kiedy ktoś miał cel, dla którego idzie, kiedy ktoś wiedział, po co to robi, to udało mu się dojść do końca i spotkaliśmy się rzeczywiście z wieloma z tych osób później w sanktuarium. Ale była też cała masa ludzi, którzy po prostu wyszli dlatego, że uważali, że to jest warte do, do zrobienia po to, żeby się przetestować. I wielu z nich nie udało się tej, tej drogi ukończyć. Po prostu rezygnowali w pewnym momencie. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wydaje mi się, i myślę, że Ewangelia też nam to dzisiaj w jakiś konkretny sposób pokazuje, że jeśli mamy cel w życiu, jeśli wiemy, co jest naszym celem, dokąd idziemy, czego pragniemy, czego szukamy, na czym nam zależy, to wtedy jesteśmy w stanie z powodzeniem przejść tę drogę, którą życie jest. Jeśli nam celu brakuje, to tak naprawdę, i myślę, że z naszego doświadczenia też dobrze to znamy, wystarczy czasem kilka większych trudności i całe morale spada i wcale nie chce się iść dalej, tylko ta pokusa zatrzymania się w drodze staje się coraz wyraźniejszą. Co jest naszym celem jako chrześcijan? Naszym celem jest Ojciec. Naszym celem jako chrześcijan jest niebo, jest świętość, jest, jest jedność z Ojcem. Jest jedność z Ojcem w niebie, w świętości. To wszystko, do czego Pan Jezus nas prowadzi, o czym nam opowiada w Ewangelii. Ale droga wiary, jak doskonale o tym wiecie, to nie jest droga, na której zawsze i nieustannie wszystko się tylko świetnie układa.
Widzimy to już w naszym życiu modlitwy, że czasem jest taki moment w życiu, kiedy wszystko przychodzi łatwo i przyjemnie, kiedy Pan Bóg jest na wyciągnięcie ręki, a wydaje nam się tak naprawdę, że czujemy Go prawie wszystkimi zmysłami. I są chwile później takie momenty, w których wszystko wydaje się przeczyć Jego istnieniu. Jak to ze sobą pogodzić? Wydaje się, że Pan Jezus trochę nas o tym uprzedza w dzisiejszej Ewangelii, że będą takie momenty w naszym życiu, będą takie etapy na naszej drodze podążania do celu, którym jest Ojciec, w których będziemy czuli Jego obecność, Jego bliskość, Jego towarzyszenie, Jego pociechę i też w związku z tym lekkość na tej drodze. I będą też takie momenty, w których będziemy czuli brak tego wszystkiego. Ojcowie Kościoła, ojcowie pustyni, mądrzy ludzie mówili zawsze, że w takich sytuacjach życiowej sinusoidy, albo wtedy, kiedy jesteśmy na szczycie, albo wtedy, kiedy ryjemy o dno, nie warto podejmować żadnych ważnych decyzji. Potrzeba, żeby ten stan w jakimś sensie się utwierdził i dopiero wtedy można podjąć właściwą, mądrą i słuszną decyzję. Nasze życie jest jak wchodzenie pod górę. Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, jaki szczyt chcemy osiągnąć. Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, co jest naszym pragnieniem, co jest naszym celem, co jest naszą tęsknotą. Jako chrześcijan jest tym niebo, jest tym zjednoczenie z Ojcem, jest świętość. Ale warto sobie też pomyśleć o tym naszym życiu codziennym, o tych małych celach, których potrzebujemy zwyczajnie na co dzień, po to, żeby dobrze, sensownie przeżyć dzień za dniem. Nieważne, że czasem wszystko wydaje się wam wypadać z rąk i potykacie się o własne nogi. Pomyślcie o tym, że to nie jest no, cała prawda o tym, co się w waszym życiu dzieje i co się w waszym życiu dokonuje. Pomyślcie o tym, czego pragniecie, co jest waszą wizją szczęścia, waszą tęsknotą, czego chcecie od siebie, od innych, od życia. I wtedy cokolwiek by się działo, to pamiętajcie o tym, że to jest po prostu jeden z etapów na tej drodze, a po to, żeby dojść na szczyt, trzeba się czasem trochę zmęczyć, ale są takie momenty, w których można się zatrzymać, odwrócić się i zobaczyć, jak fantastyczny widok się e, zarysował. Tego wam życzę i na tej drodze codziennej, w tych zwykłych sprawach codziennych, i na tej drodze podążania za Panem Bogiem. Cokolwiek by się działo, Pan Jezus jest z nami. Nieważne, czy to czujemy, czy nie.
Jest z nami i zostawia nam wszystkim tę samą obietnicę, którą zostawił apostołom, o której słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Na końcu tej drogi jest Ojciec, na końcu tej drogi jest radość, która nigdy nie będzie miała końca. I ta obietnica oby nas niosła, cokolwiek będzie się działo. Dobrze się miejcie, cieszcie się, szukajcie celu, pragnijcie Ojca i oglądajcie się wokoło, żeby zobaczyć jak najwięcej śladów bycia Pana Jezusa obok was. One tam wszędzie są. Tylko czasem potrzeba się bardzo mocno e, i wytrwale pooglądać wokół siebie. Trzymajcie się z Bogiem. Pa.